Witam serdecznie wszystkie ryby. Dzisiaj, kochani, zrobimy dla Was rozkład kart Tarota na nadchodzący tydzień, na ten tydzień od ósmego do czternastego stycznia. Zobaczymy, co w Waszym zdrowiu, zobaczymy, jak będzie wyglądało tutaj życie zawodowe, jak będą wyglądały finanse, czy są jakieś przeszkody przed Wami. To oczywiście między innymi, bo inne rzeczy także tutaj będą, więc zostańcie do końca, mamy wiele do rozpakowania. Chciałbym także tutaj powiedzieć, że jeżeli chcecie się skontaktować ze mną, jest link pod filmikiem do mojej strony internetowej kosmatarot kropka com. Zachęcam i zapraszam. Chciałbym w tym miejscu także również podziękować wszystkim, którzy wspierają kanał, którzy postanowili się wesprzeć kanał. To naprawdę jest bardzo, bardzo przy, no, <laughs> wspierające, tak? To naprawdę dużo daje i, i zachęca do dalszego działania. I jeżeli Wam się będzie podobał może ten rozkład tutaj, dajcie lajka, skomentujcie, jak macie jakieś uwagi, zasubskrybujcie, jak tego jeszcze nie zrobiliście. A teraz przejdźmy do rozkładu. Zacznijmy, ryby, od karty, która będzie dominującym wpływem w tym nadchodzącym tygodniu. I mamy tutaj kartę gwiazdy. Karta gwiazdy, bardzo pozytywna, bardzo fajna. Daje takie, ona mówi o takiej nadziei, tak? Ona mówi o tym, że sprawy zaczynają układać się już w dobrą stronę, że dostaniecie takie przeczucie, przekonanie, że wiecie, wasze decyzje były dobre, że właśnie podejmujecie dobre decyzje, że, że już teraz powolutku idziemy, idziemy w lepszą stronę, idziemy w kierunku czegoś fajniejszego, więc ta gwiazda jak najbardziej pozytywna. Zobaczymy, na co będzie tutaj wpływała w tym tygodniu, czy może po prostu będzie oddziaływała na, na, na resztę rozkładu. Zobaczmy teraz, jaka będzie wasza energia, ryby. I tutaj mamy kartę sądu. Karta sądu jako taka karta, która mówi właśnie o energii, o nastawieniu, to jest karta takiej powagi, tak? To znaczy, że wy będziecie dość, no właśnie, poważni, tak? Nie będziecie może w najlepszym humorze, ale nie dlatego, że, że wiecie, jesteś, czujecie się źle, czy, czy czujecie się źli na coś. Nie, tutaj po prostu, no, może nie będzie tej takiej frywolności w was, która by codziennie w innych wypadkach miała miejsce, tak? Będziecie zdecydowanie, zdecydowani w tych działaniach, będziecie skupiać się na tym, co ważne, może macie jakieś ważne rzeczy do zrobienia i wiecie, na te takie jakieś drobnostki z boku niespecjalnie macie energię i ochotę. No zobaczymy, jak to będzie się dalej rozwijało w, no, podczas głównego rozkładu. Więc ryby, jeżeli chodzi o kwestie finans-, czyli nie, finansowe dojdziemy, zawodowe albo obowiązków, mamy kartę cesarzowej, kwestię finansów, mamy kartę sprawiedliwości. O, no okej, może jakieś decyzje finansowe podejmujecie. Sprawy Związane z planami, przedsięwzięciami jest królowa buław, to akurat fajnie. Ewentualna przeszkoda. Ok, mamy rycerza mieczy. Kwestie zdrowotne, as mieczy, to nie tak źle, to poprawa. Mamy tutaj kontakt z bliskimi, z, ukocha- z ukochanymi albo z osobami, które może byście chcieli, żeby były takie. No to jest dziesiątka denarów, to dość jasno wskazuje. Mamy kartę gwiazdy jako dobrą rzecz, która idzie w waszą stronę, czyli ok, czyli już wiem, w jaką stronę to zmierza. I rada kart umiarkowanie. Ok, ok. Takie bardzo poukładane, tak jak poukładane są ryby, jest tutaj to rozłożenie kart na ten nadchodzący tydzień. W kwestiach zawodowych czy też obowiązków, bo wiadomo, nie wszyscy pracują, niektórzy są na emeryturze, to wtedy to są obowiązki takie, które no po prostu musimy, którymi musimy się zająć, bo wiadomo, że to nie jest tak, że teraz tylko już nic nie robimy. Nawet na urlopie jak się jest i się nie pracuje, no to jakieś rzeczy są do zrobienia, tak? Może jedziecie na jakąś wycieczkę i tam musicie wstać o trzeciej w nocy, żeby zobaczyć piramidy. No nie wiem, no nie wiem, czy w styczniu akurat się jeździ do Egiptu, ale dobra, odbiegam trochę, dygresja. Karta cesarzowej mówi o takim stabilnym rozwoju, tak, że jak rano zakładacie, jak będzie w dzień, albo dzień wcześniej zakładacie, jak będzie w dzień, to tak będzie, ale też z poczuciem, że B uda Wam się to zrobić, czyli tak naprawdę bardzo umiarkowana karta w tym kontekście, czyli no jak się zabierzecie do czegoś, to to zrobicie i jesteście krok dalej, tak? I to jest od, od, odhaczone, jest zrobione, jest ok, idziemy do kolejnej rzeczy, robimy kolejną rzecz, odhaczamy, da, da, da. W tym sensie. Kwestie finansowe. Tutaj trochę tak już może mały spoiler dałem. Kwest- karta sprawiedliwości. No tutaj karty mówią o tym, no poza takim naprawdę małym wy- wydarzeniem, które może mieć miejsce, ale w przypadku no niektórych pewnie tylko z Was, no możecie jakiś mandat dostać ewentualnie. <laughs> Mam nadzieję, że nie, ale wydaje się, że tutaj jest taka powaga wasza przy podejmowaniu jakichś decyzji finansowych. Może jesteście Na, na etapie zrobienia czegoś takiego, może spinacie jakiś budżet, może robicie jakiś większy przelew w jakiejś sprawie, em, obracacie pieniędzmi w jakiś sposób, tak? Ale to jest poważny krok, dlatego jesteście poważni, tak? Dlatego jesteście poważni. Ale to może być poważny krok, ale w dobrym sensie, tak? W pozytywnym kierunku, bo no tutaj nawet karty wskazują, że tak troszkę jest ten pozytywny wzrost, tak? Pozytywna sprawa. Może, nie wiem, może będziecie podpisywali umowę kredytową na zakup mieszkania. Ja wiem, że to tylko pewnie do nielicznych osób, jak już, ale to może być też tego typu sprawa. Niemniej tutaj Karty sugerują, że to jest nie tylko poważna rzecz i to, że raczej, że wymagająca powagi rzecz. Ona nie tyle, że to tylko i wyłącznie poważne rzeczy będą się w tym tygodniu działy w tej materii, ale też, żeby zachować rozwagę i żeby zachować umiar. Tak? Więc jeżeli chcecie, planujecie jakiś zakup, to no pomyślcie może o tych opcjach bardziej, wiecie, nie tych premium, a tych takich troszkę pomiędzy premium a czymś tanim, tak? Umiar. Umiar w tym wypadku bardzo mocno wskazany w wydatkowaniu pieniędzy jak najbardziej. Kwestia planów, przedsięwzięć jest właśnie królowa buław, więc w tym tygodniu, jeżeli zajmujecie, macie jakiś plan, to, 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 to on się powiedzie, ale dzięki temu, że wy tutaj dołożyliście starań, wy koniecznie musicie w tym brać udział, chociaż jakiś, to nie znaczy, że inne osoby nie mogą w tym pomagać, ale jeżeli planujecie coś, to, to, to lepiej tego dojrzeć, tak? To lepiej wziąć chociaż nawet jakiś taki udział w tym, żeby zweryfikować, czy osoba, której na przykład to zleciliście, no, robi dobrą robotę, tak? Albo zrobi ją w ogóle, tak? <laughs> Przypomnieć jej trzeba czasami może w pewnych rzeczach. Ale ogólnie jest to pozytywna karta, tylko że taka wymagająca waszej, waszej energii, waszego zaangażowania w jakimś stopniu mniejszym, większym, to już zależy od tej, tego planu, który tutaj macie. Więc no wiecie, jeżeli zapraszacie na przykład rodzinę na obiad, tak, albo jest taka możliwość, że tak tu będzie, do tego dojdziemy, no to musicie pamiętać, że to właśnie zapraszacie i że to nawet jeżeli to, nie wiem, żona albo mąż zaprosili, no to bez was się nie uda. Nie? <laughs> To jednak wy będziecie musieli w tej kuchni trochę wysiedzieć i wziąć w tym udział, no bo bez was to nie ma racji bytu. Jeżeli chodzi o przeszkody, to już trochę powiem, to, to nie jest jedna przeszkoda, to jest pewnie to, że będzie więcej rzeczy do zrobienia w tym tygodniu, takich, których się nie spodziewacie. To nie są trudne rzeczy, to nie są jakieś, wiecie, złośliwe rzeczy, to jest coś, co musicie zrobić. No dostaniecie na przykład telefon, a tato, czy odbierzesz mnie ze szkoły, tak, no bo nie wiem, wichura i autobus nie przyjeżdża, tak? No to wsiadacie w samochód, jedziecie odebrać, chociaż w innym wypadku normalnie ten syn czy córka by wrócili sami. No tego typu sprawy. Takie rzeczy, które się będą pojawiały, to są drobne rzeczy, które nie są trudne do zrobienia, ale będą was angażowały, będą od was czas, trochę czasu trochę zabierały i też może energii na inne sprawy. No, czasami są intensywniejsze tygodnie w takich kwestiach, gdzie trzeba więcej rzeczy ręce włożyć. Jeżeli chodzi o zdrowie, as mieczy w tym wypadku akurat jest fajny, bo as mieczy no, nie zawsze ma jakąś tak pozytywną konotację.
As mieczy mówię w tym wypadku zdrowia, że mm, albo że jakaś kuracja zaczyna działać, jeżeli macie jakiś problem, albo na przykład odchodzi jakaś no, taka dolegliwość, która czasami Wam towarzyszy. No nie wiem, macie tendencję do tego, że Was łokieć boli, tak? Albo że Wam drętwieje prawy palec. No okej, sprawdziliście to, wiecie, że z czym to jest związane, ale czasami po prostu to nawraca e, i no w tym wypadku tego nie będzie, to odejdzie, tak? Może miało to miejsce wcześniej, albo jeszcze na początku tygodnia będzie miało, ale potem już będzie z górki. E, Więc tutaj faktycznie może to odejść samo, ale bardziej prawdopodobne jest, że to jakieś wasze działanie w to, na to pomoże, tak? Więc no, jeżeli czujecie, że was coś łapie, tak? Jakieś przeziębienie, no to pijcie tą herbatę z cytryną, czy, czy cokolwiek robicie, żeby faktycznie no jednak was nie złapało. I teraz mówiłem o tym obiedzie rodzinnym, bo kontakt z bliskimi, z ukochanymi czy osobą, która byście chcieli, żeby taka była. No tutaj raczej nie jest mowa o jakichś romantycznych przeżyciach, ale e, widzę, że będzie kontakt z kimś z rodziny, może właśnie jakiś ten obiad rodzinny, może nie wy zapraszacie, ale jesteście zapraszani, e, może ktoś przyjedzie, może ktoś was odwiedzi, e, może po prostu będziecie musieli jakąś sprawę z kimś z rodziny załatwić albo dla kogoś. No jest to... Będzie to wydarzenie nie raczej z przymusu, ale z tego, że no wiecie, no to jest e, osoba, którą no, kochacie, tak, mimo wszystko, e, albo osoby, e, i po prostu będziecie chcieli te rzeczy zrobić, będzie to przyjemne. Może nawet to wystarczy, że to będzie telefon do mamy, z którą nie gadaliście od dłuższego czasu i warto by było tutaj zrobić chociażby i taką przyjemność, jeżeli nie ma możliwości jakiejś innej, żeby porozmawiać sobie, co tam słychać, co tam leci. Dobra rzecz, która idzie w waszą stronę, no to jest ta gwiazda. I to wszystko tutaj trzeba patrzeć przez ten pryzmat. E, Oto, a mianowicie, że będzie powolutku poczucie, że idzie w dobrą stronę. Tak? Czy to praca, czy te decyzje finansowe, czy to przedsięwzięcie, ale ogólnie to nie muszą być wielkie rzeczy, ale będziecie mm, na koniec tygodnia, tak, będziecie mieli poczucie, że jesteście w lepszym miejscu, jakkolwiek mało, tak? Ale jesteście w lepszym miejscu niż byliście na początku tygodnia, tak? Więc no, to poczucie może być bardziej intensywne, mniej intensywne, ale będzie i tak przyjemne, będzie Wam towarzyszyło i będzie fajne. I to właśnie, no tutaj widzę, że ta gwiazda mocno na to wskazuje i ryby Ostatecznie już o tym mówiłem, ale jeszcze raz napomknę. Rada kart, umiarkowanie, tak? Czyli może nie spodziewać się jakiegoś wielkiego wzrostu właśnie, może z tymi finansami też umiarkowanie podchodzić, nie szaleć, po prostu nie szaleć. Dobrze, ryby, rozkład dla Was na nadchodzący tydzień. Mam nadzieję, że tutaj w czymś pomógł. Ja jestem Kosma Mykowski, bardzo dziękuję Wam za Wasz czas i mam wielką także nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki, pa!